Nie wiem, chcesz to zdejmij. A jak nie chcesz, to nie zdejmuj. Jak się jechało?
Bardzo dobrze się jechało. <laughs> Mięciutko.
Mięciutko. Ale się pobrudził. Już nie jest taki nowy, jak był. Trochę jest.
A ty masz zarysowania, już widziałeś?
Tak, widziałem. Sam też zrobiłem.
A, w sumie to kład, no.
Trudno. Takie życie quada. <laughs>
<laughs> Długo nie był nowy, ładny.
Nie no, jeszcze lampę, przód. To jeszcze nawet nie zakurzony.
Ale zabłocony.
Pokaż, jaki ma przebieg już.
On?
On. Ty, jeszcze wentylator się włączył, ale numer
No, trzeba poczekać. Chyba, nie, na chwilę tylko.
23 to jest co?
Jeszcze kilometry możesz przejechać?
Nie wiem właśnie.
23?
Nie, to jest, poczekaj. 23 przejechaliśmy.
Aha.
To jest przebieg. 23 km mam przebiegu.
No to nie tak źle, 23. Chociaż ty jeszcze na stacji jechałeś. No ale ja w tym czasie po lesie sobie jeździłam. No to i tak ładnie. No myślę, że powoli musimy wracać, bo
No. Co ty, 300 muszę zrobić, żeby go dotrzeć. <laughs>
A to dopiero 23, tak? Od zera?
Tak, tak.
Tak? To jest całkowity przebieg?
Tak, to jest cały przebieg.
Łama.
No tak, no dzisiejszy. Nie? Pierwsza jazda, jałówka, jałowa.
No, trzeba tak, no
Jak Brujnek. Też go sfilmujemy.